Spójnik wenn. Gdy, jeśli. Spójnika wenn stosujemy wtedy, gdy coś wydarzyło się więcej niż raz w przeszłości, czyli na przykład zawsze, gdy jechałem do Berlina, odwiedzałem babcię, czyli wiemy, że nie jechałem tam tylko raz, tylko kilkakrotnie. Bądź ma mm, miejsce w teraźniejszości lub odbędzie się coś w przyszłości. Czyli wenn stosujemy we wszystkich czasach, jednak pamiętajmy, że jeżeli zastosujemy wenn, chcemy zastosować wenn w przeszłości, to to musiało wydarzyć się kilkakrotnie. Po spójniku wenn występuje szyk zdania pobocznego. Wenn może znajdować się w środku zdania, jak również na początku. Jeśli wenn znajduje się w środku zdania, to szyk występuje, szyk yy, wygląda następująco. Najpierw mamy podmiot, następnie czasownik odmieniony przez ten podmiot, resztę zdania, przecinek, spójnik wenn, podmiot, reszta zdania i czasownik odmieniony na samym końcu. Jeśli zaś wenn znajdzie się na miejscu pierwszym w naszym zdaniu, to będzie najpierw wenn, podmiot, reszta zdania, czasownik odmieniony, przecinek, czasownik odmieniony, podmiot i reszta zdania. Spójrzmy na przykładach. W pierwszym przykładzie mamy wenn na początku zdania. Możemy również zastosować zwrot immer wenn, czyli zawsze gdy, lub samo wenn, gdy. Immer wenn ich nach Berlin fahre, besuche ich meine Tante, czyli zawsze gdy jadę do Berlina, odwiedzam moją ciocię. Die Menschen blühen auf, wenn der Frühling kommt. Ludzie rozkwitają, gdy przychodzi wiosna. Mamy również zwroty idiomatyczne ze spójnikiem wenn, na przykład wann, wenn nicht jetzt, kiedy, jeśli nie teraz, wenn nicht, dann nicht, jeśli nie, to nie. Ohne wenn und aber, bez żadnego ale.